Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jest ze mną Palionowy Zielony Król.
Najserdeczniej, ale zasłuchaj, jesteśmy uwięzieni na tej wyspie i nie podoba mi się to.
Czy tak, Jezus święty, tak, wyspa jakaś mała. Tak, pierwszy odcinek na kanale Pawła, kto nie widział, wbija i oglądamy. Paweł, gdzie my jesteśmy?
Mogę, mogę, y, nie, po pierwsze widzowie, zostawcie łapeczkę do góry w tym momencie.
Tak, a, tak, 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 macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden, cyk. Dziękuję za wszystkie łapeczki i subskrybujcie też ten kanał, subskrybujcie nasze kanały.
Ale m- mhm.
Zielony Król, co tu się stało?
Mam nadzieję, że widzowie pomyśleli i w tych trzech sekundach również suba zostawili.
Opowiedz. No właśnie, o to właśnie trzeba też subskrypcję mieć obowiązkowo.
Dobrze, oprowadzę was po naszej potężnej wyspie, która jest naprawdę gigantyczna.
Co tu się stało? Pokaż, pokaż, co tutaj się stało.
Okej, tutaj mamy piecyk.
O Jezus, piecyk, siedem drewna, ja.
W piecyku, w piecyku można przypalać naprawdę, e, fajne rzeczy, które pomagają przeżyć.
Tak, to prawda, to prawda, możemy tam przepalić sobie.
Crafting table!
Crafting!
Tutaj możesz konstruować najsekretniejsze, ym, struktury, struktury przedmiotów.
Konstruowanie. Przedmioty na świecie. A patrz, co mam, pa.
Rzuć we mnie.
Nie, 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 nie zmarnuję tego jajka. Czekaj, pa. Nie, ale zniosła jajko, pa. Kurde, no nie, nie, nie da mi kurki.
Dobrze, no prowadzamy dalej.
Dalej. Pokaż, co jest dalej, co się zmieniło.
Jest skrzynia zaklęć, gdzie chyba dużo przedmiotów.
Skrzynka, dużo przedmiotów. Jezus święty, zupka, zupka. Mamy pyszne zupki.
Ale najważniejsza rzecz, którą musimy chronić, jest to drzewko szczęścia.
Drzewko szczęścia wielkie wyrosło. Aha, te drzewko. A, no tak, to prawda. Drzewko szczęścia, pierwsze drzewko na tej tutaj wyspie tak naprawdę, więc no, mm, mm, o to chodzi.
Tu są nasze zwierzęta.
Ale piękne zwierzęta, nawet jest krowa, która ma muchomory na ciele.
Nasze słoneczniki.
<laughs> Dobra, stop! Moi drodzy, jak, jak wiecie, kiedyś już nagrywałem tą serię, teraz jest tak jakby drugi sezon i w tym miejscu, moi drodzy, no będziemy po prostu lecieć, będziemy z Pawłem lecieć, to jest najlepsza wyspa w Polsce, nie będzie lepszej wyspy w Polsce, my zrobimy tu najlepszą wyspę w Polsce, jeden blok, lecimy z tematem. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no po prostu tutaj się niszczy cały czas jeden blok i wypada nowy, jak widzicie, i dostajemy tutaj przedmioty, jak widzicie, cyk, cyk, cyk.
Dobra, ja rozbuduję tą wyspę.
Co tam robisz? Nie. <laughs>
Buduję? Ja się bawię, ja mogę, mogę się bawić w takiego boba budowniczego.
Budowniczego, budowniczego, okej. Ej, w ogóle musimy, stary, zrobić ten, bo tam dirt nam spada, w sensie ten, żwir nam spada na dół i tracimy go.
Tylko ja martwię się, mamy jedną...
Ej! Nie!
Co się...
Ej! Pomóż!
Zaatakuj! On ma hełm!
No, <laughs> ale ja prawie spadłem, miałem dużo itemów. Czekaj, czekaj.
Nie, ale żeby nie spadł, ja nie mam miecza, ja nie mam miecza.
Zrzucamy go? Nie chcemy go zrzucić, frajera?
Ach. O, nie, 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 nie zrzucaj go, nie zrzucaj. Please, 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 please.
No to zaatakuj.
Pójdzie, zostaw, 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 czekaj.
Gdzie ty z nim idziesz? Gdzie tego prowadzisz?
Tutaj, bo tu jest więcej miejsca na...
O!
O!
Elo, łowca, łowca potworów, let's go!
Elegancko.
Dostałem mięso w ogóle, zgniłe mięso.
Kurczę, no.
Czekaj, ja muszę odłożyć te wszystkie itemy, będzie przepał.
Ja, ja to drzewko chcę ściąć, kurczę, bo drewno przyda się. My potrzebujemy jedną wodę jeszcze, żeby na wszelki wypadek zrobić nieskończone źródełko wody.
I wiesz, ile mamy skrzynek?
I wtedy jesteśmy w domu.
Dobra. Jesteśmy wtedy ustawieni, okej. Czekaj, ja powiększę troszeczkę wyspę z tej strony, żebyśmy zrobili sobie taki malutki magazynek, że tak powiem. O, dobra, tutaj zrobimy pyk, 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 pyk.
Dobrze, ja ścinam właśnie.
Ej, ej, jest znowu noc, ej, my sobie musimy łóżka zrobić, ty, przecież mamy już ten.
A mamy wełnę, mamy, zobacz, czy tam jest wełna.
No właśnie. Czekaj.
Kurde, nie mamy jeszcze zielonej, no nie.
E, wełna, wełna, trzy wełny, trzy wełny. Ej, starczy, starczy, starczy. Czekaj, robię nam łóżeczka i idziemy spać. Czekaj. Pyk, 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 jedno łóżko.
Jest, ale będą fajne, kolorowe.
Pyk, jedno łóżko i drugie łóżko.
<chuckles> To tutaj daj może, tu.
Dobra, gdzie, gdzie śpimy? Tu? Dobra.
No.
Cyk.
<chuckles> Siema.
O! Idziemy spać. Elo! Słodkich snów, słodkich snów.
Siema.
Tak jest. Będzie dzionek, będzie dzionek, piękny dzień. Ej, ej! Co ty robisz? Kładź się do tego łóżka.
Gdzie ty jest?
Kładź się do łóżka.
I co się stało? Ale mi on stał sam, on lunatykował.
Nie wiem, nie wiem, kładź się do łóżka.
<chuckles> No.
Serio? <laughs> O, jest, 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 jest. Piękny dzionek, piękny dzionek.
Dobra.
Dobra.
Co my tu mamy? Od czego zacząć?
Ej, co się stało z drzewem?
Pomyślmy, od czego zacząć.
Ej!
Ja go zniszczyłem już, ja już mam drewno z niego.
Dlaczego ty zniszczyłeś to drzewo? To było fajne.
Ej, nie mamy tego?
Co?
Kamol!
Kamol? Dobra, dawaj, kamyk, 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 kamyk.
Dobra, poczekaj, musimy... Bo ja bym chciał jakąś skrzynkę zdobyć właśnie z wodą, ale nie wiem, czy jest. O Boże, mamy siekierkę.
Nie, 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 czekaj, czekaj, musimy...
Zróbmy kamienne siekiery, proszę, bo zrobię nam, zrobię nam obydwum.
Dobra, dobra, to zrób, to zrób, zrób nam, zrób nam. Ja tutaj lecę z tematem, bo ja tutaj...
Pstryk, pstryk.
Oj, cyk, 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 tak.
Za, za, zatrzymaj tą siekierę.
Dzięki za, za, za pozwolenie zatrzymania mi tej siekiery. Dobra.
A tam co możesz zabrać.
<laughs> Nie chcę tej siekiery, zaraz ci powiem, co się z nią pa. Nie.
No, fajnie się, fajnie ci to wyszło.
<laughs> Poleciała w przepaść bardzo daleko.
Dirt, dirt. Właśnie w ogóle, patrz jak ta trawa szybko się już rozrasta.
Dirt, dirt, dirt. Ej, no faktycznie, ty, taką chwilę pograliśmy i proszę bardzo, no i lecimy z tematem.
Elegancja Francja.
No widzisz, ale widzisz!
Jezus, ten żwir!
O ja!
Aaaa! Ej, zabierz to!
Ja ja się boję pająków!
Zabierz to!
Boję się pająków!
Zabierz to! Zabierz to!
Boję się pająków!
Zabierz to!
Dobra, dobra, walę go, walę go.
O!
Ajo, ajo!
Siekierą! Dobry to! I to?
A.
I oczywiście, że palionowy łowca potworów.
<laughs> O, ty jesteś niepoważny.
Jest!
Płyta muzyczna i muchomory.
Płyta! Jak, jak zrobić, jak zrobić ten, e, szafa grająca?
Eee, szafa grająca, nie mam pojęcia, ale zaraz ci pokażę, co innego możemy zrobić.
Szafa grająca.
Pa.
Minecraft. Ja już sprawdzam na necie, ja to z bomby patrzę.
Dobra, dobra, to odpalamy muzyczkę w takim razie.
Jak, jak to się robi?
Odpalamy muzyczkę tutaj.
O Jezu!
Ej, ile sadzonek? Ej, są sadzonki.
Nie, nie zrobimy szafy grającej, musimy mieć diamenta jednego.
Dlaczego? O nie, to jeszcze troszkę potrwa, ale to już odłóż tą płytkę.
Musimy mieć...
Ty, w ogóle mam trzy sadzonki nowe. Nie, musimy tutaj odkładać te przedmioty.
Tak, tak, tak. No, zasadźmy dużo drzew, bo...
Tylko wiesz, jaki jest problem? Ej, nie, ja cały czas dostaję drewno.
Przyda się.
Aha, bo ty je wykopujesz. Kurde, ja się tak zdziwiłem przez chwilę.
No to chyba dobrze, że dostajesz.
<laughs> Czekaj, muchomorki. A nie, tu nie można. Gdzie się stawia muchomorki?
Ja, ja ale mam ochotę na zupę.
Ej, czemu? No to chcesz?
Z krowy.
Ja mam, ja mam zupę.
Na zupę z krowy mam ochotę.
<laughs> e, zupę jem, zupę jem. O, dobra, mam. Dobra, cyk, pyk, pyk.
Siekierą to, kilofem.
Dobra, dawaj, kopiemy, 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 lecimy z tematem.
Kurde, ale baja.
Kop, kop, kop. Ja tutaj, wiesz co, ej, mi się wydaje, my tutaj musimy...
Musimy na razie dużo pokopać, żeby mieć te, te itemy.
O nie! O nie! Brr, kurde, buduj, buduj, buduj szybko, bierz te skrzynki, bo spadną. Szybko do góry jeszcze, do góry o jedno, dwa do góry, albo, no dawaj, dawaj, byle co, byle co, byle co, bo spadną. Kurde, zielonkawy król.
Ja nie mogę, co tu się stało, ale czemu creeper? Co? Ja myślałem, że takie rzeczy nie, nie mogą.
Blokuj, blokuj, blokuj to!
Nie! Krowa nam wyszła.
<laughs> Jak ona, jak ona podupia.
Krowa wyszła, no co jest? Dobra, wchodź mućka.
<laughs> Żabka. Ale, ale...
Ej, ale kurde, co się dzieje? Czekaj, jajko nowe.
<chuckles> Ale kurde, creeper!
O nie. Ale creeper, ale...
Co to ma być?
Nie, wiesz co trzeba zrobić?
I wybuch nawet nie ma prochu.
Trzeba te zwierzęta... Trzeba będzie te zwierzęta dać w inną stronę, znaczy w inne miejsce, bo tutaj jak nam znowu się ktoś zrespi...
Ja nie zdążyłem odskoczyć nawet.
No, no rozumiem, rozumiem, no ale to był akurat giga przypał, giga przypał. Dobra, lecimy dalej, mamy dioryt, ale po co nam dioryt?
Kurde, dajcie mi coś ciekawego, please, ja chcę coś ciekawego.
Chwila. Ej, w ogóle jak się wykopie... A nie, to jest andezyt, dobra, przepraszam wszystkich Polaków.
Dajcie mi coś dirt, dajcie mi coś ciekawego, dajcie coś ciekawego.
Dirt... O, palimy. Ej, ja sobie robię teraz żelazne, żelazne przedmioty.
Aaaa, siek, zombie.
O kurde, jaki, jaki wielki, dobra, dawaj go, dawaj.
Siak, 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 trzask, trzask.
Aj, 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 aj.
Trzask. Siak, trzask.
Szat, siak, trzach, bum, szakalaka.
Ej, ile, ile już bloków zniszczyłem?
Ja, ty trzysta pięćdziesiąt, a ile ja? Ile ja?
osiemdziesiąt siedem.
No ale bez sensu, bo ty stoisz cały czas na tym i niszczysz, to jest kompletnie coś innego.
<chuckles> Ale miał zaraz rekord.
Ja tutaj, bo ja tutaj, ja tutaj planuję, ja tutaj planuję jak rozporządzić naszą wyspę, tak?
No ja mogę kopać, mi się to podoba.
Ja to jestem wirtuozem, wirtuozem jestem. Dobra, ej, wiesz co? Mamy dużo tego diorytu, ja bym zrobił z niego ten ładniejszy dioryt. Czekaj, da się zrobić? Da się zrobić elegancko.
O, zrób, zrób, no.
Zrobię pan.
A, dirt. Please, dirt, don't kill me.
I musimy tutaj rozbudować naszą bazę lekko. Ona na razie będzie brzydka, ale spokojnie.
A, pajączek! Jezu, pająk by mnie nie bił, gdybym nie był takim idiotą, bo w dzień nie biją.
<laughs> A faktycznie, faktycznie, zapomniałem nawet o tym. Dobra.
Ej, nie! Ej, wiesz co się stało? Drzewko szczęścia nie ma.
Nie!
<laughs> Ale, ale ja je uratowałem, David.
O nie! Jak uratowałeś? No ale czemu w takim miejscu?
Ja je uratowałem.
<laughs>
<chuckles> Ja je uratowałem.
To jest najgorsze miejsce na drzewko szczęścia, nie wiem czy wiesz.
Ale wiesz, ale ja wiesz dlaczego je uratowałem?
Dlaczego je uratowałeś?
Bo to jest najważniejsza rzecz i najcenniejsza, musimy tego bronić.
No i to jest prawda, to jest prawda. To jest, to trzeba jakoś, nie wiem, tutaj otoczyć jakimś...
Drewno.
Jakimś netherrackiem. Dobra.
Dioryt, drewno, dioryt.
Kopiemy, kopiemy, kop, kop, kop. Kopiemy, kopiemy, kop, kop, kop.
Ale ten dioryt ładnie wygląda tam, kurde, jak takie, takie kafelki.
Kopiemy, kopiemy. Tak, tak, tak.
<gasps> Skrzynka!
O!
Zupa, no nie no, co za syf.
Pa! Zupa. No nie, ale czekaj.
Dlaczego taki syf?
Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście.
Oni mówią, że...
Ej, jest! Jest! Jest, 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 jest! Pa!
Trzeci kurczak!
Small chicken. Pa, jaki malutki słodziak.
Trzeci kurcze, kurcze pieczone.
<laughs> O, kurczak, kurczak.
Ej, ej, oni ma, mają, mają trawę już te owce, to już można je ścinać.
Oho, oho.
Tak o.
O, właśnie, dobra, no to czekaj, trzeba je ściąć.
Ja ma, ja już idę, pa.
Pa.
Ciach.
Plus trzy, ale dużo dało. No co z tą krową robimy, bo ja raczej już tutaj nie wpuścimy do, do naszej zagrody.
Nic więcej nie ma.
Chociaż czekaj.
No tutaj.
O, dawaj. He, o, o.
A jak ty się wcisnęła!
O, leciutko, leciutko.
Na styk. Dobra, pyk. Ale mamy już zasyfioną skrzynię.
Kopiemy dalej. Kop, kop, kop.
A!
Kop, kop, kop.
Potrzebuję zupę.
Kop, kop, kop. Kop, kop, kop.
Potrzebuję zupy.
Nowy poziom, musi być nowy poziom zaraz.
Zupy. Przecież ej, ta krowa jest, ona zginie kiedyś, jak się ją tak doi.
Ej, jest kolejna!
A kolejna!
Powiem ci, zielony król, nie wiem, czy my potrzebujemy więcej takich krów. Czy my chcemy sobie zawadzać miejsce, czy ją zabijamy?
Nie, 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 zostaw, będzie fajnie. Zrobimy taką dużą farmę potem.
Dobra, niech ci będzie, niech ci będzie, ja to potrafię.
Dawaj! Teraz! Teraz!
Dawaj!
Teraz!
Jest. Ale tyłkiem się nie zmieściła, dobra, jest, dobra.
O.
Zamknięta, zamknięta, to jest to.
Ja postaję, bo ja chcę mieć rekord bloku.
Nie! Zsuń się. <laughs> Nie! Nie mam itemy! Mam itemy!
Co masz?
Wszystko.
Ej, przestań, dobra, nie, nie, dobra, dobra.
<laughs> Mam nadzieję, że tutaj doszliśmy do konkluzji, że nie będziemy się atakować.
Nie, nie mam item.
Kurde, nie rób tego, proszę, przestań! Przestań! Nie! Jaki debil!
Co ty miałeś?
Jaki debil!
Niech się... Gracz Dave nie chciał żyć w tym samym świecie, co Palionowe.
Nie wierzę! Dlaczego to zrobiłeś?
Ty wi- Ej, widzisz, co pisze? G- Gracz Dave nie chciał żyć w tym samym świecie, co Palionowe.
Bo to prawda, bo to prawda.
Poko- dokonał postępu, ciężki sprzęt.
Aha, ciężki sprzęt. <laughs> Ej, robię sobie...
Ja nie mogę.
Ej, będę miał teraz taki equipment, że jak mnie zabijesz, to ci chyba przywalę. Zauważ, żelazne reguły.
Ale, ale z czym ty spadłeś?
Wszystko mam. No z wszystkim, stary, zupki miałem, kurde, jedzenie miałem pełno.
No dobra, kit z zupami, ale co miałeś takiego ciekawego jeszcze?
Eee, wungiel na przykład.
No, przeżyjemy.
Dobra, wiesz, wiesz co, denerwujesz mnie. O, żelazo.
Przeży... A! No i po co go uderzyłem?
No i po co gad...
<laughs> Masz żelazne itemy! No czemu zarąbałeś całe żelazo?
Mam wszystko żelazne. Bo mnie zdenerwowałeś tym zabiciem. Musiałem się odstresować.
Ja nie mogę.
Ej, nie, nawet, kurde, nawet nie próbuj.
Nie, dobra, dobra, przepraszam. Nie, dobra, bo ja mam level, przestań.
Nawet nie próbuj.
<laughs>
Jaki masz level? Nie masz levela. Który?
No, trzeci i pół.
Nie, ja, no a ja już nie mam. Ej, co jest?
Trzy i pół levela mam.
Wszystko nam spadło.
Przy...
Kurde.
O nie, nie, bo ja zginę, mam dwa serca.
No to, no to zaprzestań takich zapotrzebowań.
I daj mi zupę.
Nie mam zupy.
Czemu całą zupę wywaliłeś? Nie, zostaw tego pająka, on nie będzie ci bił. Nie będzie... Ała!
Przepraszam. <laughs> Ej, co się dzieje z tym blokiem? Dobra, czekaj, niszczymy go dalej. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja nie mogę, ile zup.
Kiedy będzie następny level? Kiedy będzie następny level? Bo jak wiecie, drodzy widzowie, tutaj są poziomy i tutaj...
Ej, ta krowa nigdy nie zginie.
Kurde, no spada nam cały czas ten żwir. I tutaj potrzebujemy po prostu poziomy mieć wyższe, żeby mieć lepsze przedmioty. Czyli musimy doczołgać się do następnego poziomu. Skrzynia. Skóra!
Jaki syf!
Skóra! A ze skóry jest fajna maniura.
Dlaczego taki syf? <laughs> Ale ja chcę jakieś ciekawe rzeczy, kurde.
Ale no to... Ej, wiesz co, musimy mieć cały czas ten żwir spada na dół. Kurde, Paweł, weź coś zrób z tym.
No musimy wodą, no.
Dobra, ja nie chcę już kolejnej krowy.
A, nie zostaw, ale zostaw ją, no nie będziemy respić po prostu.
Dobra, dobra, niech ci będzie.
Dawaj, dawaj, akcja. O, czemu ty idziesz tam?
Ale co, ty chcesz ją znowu tutaj dać?
No, wepchać tam ją.
No ale to się nie uda. Dobra, dawaj, spróbuj.
Otwórz, otwórz wrota.
Otwarte, otwarte.
Nie!
Nie! Co ty zrobiłeś, ziom? Wszystko, kurde... Z... Nie, czekaj, bo otworzyłem znowu.
Za mało miejsca jest tam, kurde.
Nie, trzeba... Nie! Nie! Żartujesz!
Czemu ty spadłeś? Takie itemy, tyle żelaza.
Żartujesz teraz.
Wypadł poza świat, no nie mogę.
Żartujesz chyba ze mnie teraz. W tym momencie sobie żarty ze mnie stroisz.
No ty se ze mnie, ty se ze mnie jaja robisz.
Zdenerwowałeś mnie, pajacu. Zepchłeś mnie tutaj.
No, no, no nie zepchałem, nawet cię nie dotknąłem, nie patrzyłem nawet na ciebie.
Nie wierzę. Żelazne przedmioty, wszystko co było najlepsze. Tutaj kurde mnie zepchłeś, stary. Wszystko.
To nie moja wina. To nie...
<sighs> Nie wytrzymię zaraz.
Ja tego nie zrobiłem.
Kurde, zielony król, no i nie mam znowu nic.
Ale to nie o to chodzi, bo to jest problem matematyczny.
Ale trzeci raz w tym odcinku. Jaki jest matematyczny problem?
Bo ty, no bo ty spadłeś se tego.
No przez ciebie, bo mnie zepchł, w sensie... Nie wiem.
No i nie mamy żelaza, no tyle.
Widzowie napiszą. Widzowie piszą w komentarzach, czy to jest moja wina, czy Pawła wina. Ten kto spadł.
No ja nie patrzałem nawet na ciebie.
Kurde. Popchłeś mnie, ale bez kitu. Popchłeś mnie, wszyscy widzieli. Tutaj...
Aaaa!
Nie! Nie! O nie! O nie, dobra, blokuj to, blokuj to, blokuj to.
O mój Boże, zginęły kurczaki. A nie, nie zginęły żadne.
Blokuj to na dwa do góry. Dobra, dobra.
Nie, dobra, nie musisz już, po co?
No bo kurde, nie mamy płotków.
Spokojnie.
Masz płotek?
No zrobimy, stworzy się. Mam.
Dobra, zrób płotek. Dobra, dobra, masz farta. Ale nie, nie, dobra, drzewko szczęścia jest.
Jezus, uważajmy na te creepery. O nie, nie, dywan.
No ale... Ale nie da się nic zrobić z tymi creeperami, to trzeba jakoś przeboleć.
Dywan.
Czekaj, muszę mieć lepsze przedmioty. Kurde, zginąłem. Uff.
No, no ja nie wiem czemu, Dave, no kurde.
Ale to przez ciebie wszystko, stary.
No nie no, ty kaszanę zrobiłeś totalną.
To ty zrobiłeś, zdenerwowałeś mnie tym. Smutno mi.
No ale ja nie wiem, ty, z-, nie wiem, ty zleciałeś tam, tak?
Smutno mi.
Za skrzynką.
Tak, tak, bo, bo ty jak jakoś, nie wiem, chodzisz jak jakiś kleks i kurde mnie popchłeś.
Nie. A! Jezus, to jest krowa. <laughs> Dobra.
Ej, dobra, bo dobra, walić na razie te krowy, bo na razie nie mam miejsca na te wszystkie rzeczy. Trzeba tutaj będzie powiększyć tą wyspę i wtedy, i wtedy możemy.
Ja potrzebuję coś nowego.
Dawać, dawać. Nie! Nie! W tym momencie to są żarty.
A! Ja pierniczę!
Skrzynia! <laughs> Nie! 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 Kurde, nie gadajcie! Co ja miałem za itemy? O nie! O nie!
Dawid, straciliśmy wodę.
O nie! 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 Powiedz, że nie.
Nie ma wody.
My nie mamy nic! Ja walę! Ja...
Co my, co my, powiedz, co my teraz zrobimy?
Nie wiem. Moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, smutne zakończenie. No nie spodziewałem się, że tak się stanie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie nasze kanały. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku o godzinie dziewiętnastej.
Siema!
Pa, pa!